Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Call of Juarez. I tutaj powinien być autozapis. Jest autozapis przy otwarciu drzwi. I wchodzimy do środka i próbujemy po raz drugi ich tutaj wszystkie wytłuc. Zaczynając od tego pana. A może ja się na rewolwery przesiądę. Tylko teraz sobie save'a zrobię po zabiciu już go. O właśnie, spróbuję zrobić na tym. O, w ten sposób ich pozabijać. Raz, dwa. Dobra, nie siadło. Ojejku. Słabo to wyszło. Ale oni sobie wytrwali na te kule od rewolwerów. Fakt faktem nie są to jakieś super mocne pociski, które zabijają naraz, ale no bez przesady. Biorę dwururkę. Zapiszę i wchodzę. Z takim zestawem jeszcze nie grałem, a trzeba wszystkiego spróbować. Dobra, włażę do środka. Oj, co przegiąłem.
Not bad, preacher.
Oho.
Not bad.
Przylaz.
Ty and the McClydes were all bad hombres, but not as bad as you. Juarez told me that the farmer we killed in Hope was your brother. You know, once the McClydes were done breaking all his fingers, I shot him in the guts, and I gotta say, he took a long time to die. Let's see how long you take.
Co? Serio? On wyszedł, powiedział mi, że mnie zabije i wrócił. Coś mi tu nie pasuje.
Hey, preacher! Your brother squeals like a stuck pig.
Serio, on będzie mnie tak obchodził. Co? To co przeładowywałem. Dobra, zapiszę. Oho, ho, prowokujący tekst. Kurde, będziesz mi tu uciekał. Co, on mi zniknął?
I'm here.
No, jak przekroczę, to on znika nagle. Chodzi o to, żeby się prać za tymi beczkami. Super.
That bitch you found?
Ja przejdę sobie może na tą moją stronę tak wcześniej.
Me? I think she wanted us.
Ale to zryta walka. Żeby on tak jeszcze biegał po prostu, a nie tylko tam, gdzie... Kurczę.
Hey, preacher!
Nie no, schował się znowu. Serio to tak będzie działać.
Miss!
No ale pierze mnie mocno, bo jest... O, jest coś, dobra. Teraz zrobię save'a, już nie tracę zdrowia. <laughs> Dowaliłem. O, teraz z lewej.
The little girl? She's something, huh, Reverend? Yeah, soon as
O, mam 19 zdrowia, to też mnie trafia ładnie. Ale on już jest na strzała. Albo i nie. Ja byłem na strzała. <laughs> Biorąc pod uwagę, że on używał strzelby, to ja byłem. No wystarczy po prostu w porę zwiać. Bo on musi wycelować. A jak wiem, gdzie on się znajduje, to można prać. Dobra, nie zdążyłem. Jednak nie do końca to tak łatwo, jak mi się wydawało. Z tej strony nie, z tamtej teraz jest. Ach. Mogłem sobie te apteczki na koniec zostawić, a bardziej się postarać. No ale kto by wiedział, skąd bym miałem wiedzieć, że akurat ten gość będzie taki wytrwały. Dobra, przeładowane zapiszę. Jakby to miało różnicę. Jakby to robiło jakąś różnicę. A spróbuję teraz tak.
Chyba się tam wykrwawia. To mogłem tak od razu, żeby dwa naraz przyciski i ze strzelbą. Halo? Żyjesz pan? Nie mogę go dobić. Ale jakieś coś tu do życia by się przydało. O, jest. Kolejna karteczka jakaś, fajnie. No to ja się już tu boję wchodzić. Już się boję w tu wchodzić. Chociaż mam 100 zdrowia to.
Shh, child.
Oho.
See you
Chyba będę po każdej fali zapisywał, bo coś czuję, że tu będzie ciężko. Nie, to było głupie, muszę to powtórzyć. Długo się tu wczytuje i zapisuje gra. Dobra, teraz też nie wyszło. Ale już lepiej.
Nice trick, pal. You're pretty quick for a man of your age. I'm sure a few sticks of dynamite won't cause you problem.
Ojejku. Przecież on ją wysadzi. O, super.
Grab this.
Dobra, jednak się nie udało. Zmienię na rewolwery, bo są szybsze. No nie, zły save wybrałem. On tu wyjdzie.
Nice trick, pal.
Dobra.
You're pretty quick for a man of your age. I'm sure a few sticks of dynamite won't cause you problem.
Dialogi są za cicho, coś czuję. No okej, ja się teraz schowa, sobie teraz zapis. Autozapis, no dobra. To będzie autozapis, zaraz jeszcze szybki zapis. <laughs> A jakże. I to wszystko trwa i trwa.
Catch.
Dobra, jeden rozwalony.
Grab this.
Teraz troszkę to takie mało poważne, ale fajne.
Here's some more.
I nie jest trudne przynajmniej. Chociaż mało mi amunicji zostało do pistoletu.
Grab this.
Znaczy do tych rewolwerów. O, chyba dostała z czymś.
I've got something else. Right.
Ups. Co ja teraz mam zrobić? Epizod skończony. No dobra. Czyli tak się miało stać.
Ray told me to run, and maybe I should.
No i nasz bohater ma rozterkę i uznał, że musi jednak coś zrobić.
Senor, you want to kill the bandits in the fort? Hold on.
Get out of here before you get hurt.
They killed my father. If you're going in there, take this and kill them all. Adios, senor.
Uuu, co mi dał? Łuk i strzały 80. No powiedzmy, że powinno wystarczyć. Dankeschön. Skubaniec dobry. Idziemy tam, pozabijamy wszystko. Pozabijam i nic nie zostawię. To taki dziwny anti-aliasing, że nie włączony to się tak dzieje. No ten gorąc tu już dziwnie się pokazuje. Pod szósteczkę mam łuk. A, z łuku wszystkich wybijać, marzenie. Dobra. Nie. Kurczę, zdrowie sobie zmarnowałem. Żeby tak zginąć, to się gdzieś tam przewróci blisko. Kaktusy nie gryzą, nie. No, a może gdzieś znajdę coś do leczenia się. Bo ściana rozwalona. Chyba doskoczę. No. Autozapis w miejscu, gdzie mam 40 zdrowia, super. Tego było mi trzeba do przejścia tej gry.
Oh no. That's where they held me and Molly. She's still there. I hope there's water in that cistern.
O, coś nie trafiam. No nie, no będzie mi tu uniki robił. Okej, jeden z pół głowy. Mam 3 zdrowia, serio. Co, mam quick save'a tu zrobić? 3 zdrowia, to jestem na strzała. Nawet przeciwnika nie widzę. Dobra, chycił. Dobra, zapiszę tutaj i nie wiem co teraz, jak tam zejść. Może tędy? Dawaj apteczkę, cokolwiek. Nie ma nic. Serio. Tu dalej nic. Dobra, zapis. I spróbujemy teraz jakoś tą wodę tam machnąć. Udaj się do fortu i pomóż jej uratować Molly, ugaś pożar, tam dziewczyna spłonie. Jak ja mam to ugasić? No nie mówcie, że ja mam tamtym... Co? Chyba, że tym jakoś.
Wiem, że coś spoprałem już. <clears throat> Chyba że mam z armaty podbiec tam i zdążyć to rozwalić. A to i tak już spoprałem. Chyba nie zdążę. Ale spróbuję, mam minutę. Dobra, nie ma szans. Niepotrzebnie złaziłem. Ojejku, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, do usłyszenia.